Ho, ho, ho! Witamy Was bardzo serdecznie w naszym prezentowniku świątecznym. Z tej strony Hutson.
I Mortis. Mamy dla Was fajne propozycje na święta
Ja mam na sobie sweterek, który zakładam tylko raz w roku, kiedy preparujemy właśnie takie prezentowniki świąteczne z bałwankiem moim magicznym. I dzisiaj skupimy się na Waszych oknach do rozrywki multimedialnej, gamingowej, a mianowicie na monitorach i...
w telewizorach, więc te większe, te mniejsze okna na, miejmy nadzieję, każdą kieszeń, ale przede wszystkim takie, które Wam się najbardziej podobają.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że czy to monitor, czy telewizor y, ciężko zmieścić pod choinką, ale to też nie jest problem, bo telewizory zazwyczaj kupuje się dla siebie, nie? Taki prezent, wiecie.
Albo można schować jeszcze w garażu, prawda? Więc...
Każda, każda wymówka jest dobra, ale no jeżeli macie dużą choinkę, to czemu by nie?
<laughs>
No ja może zacznę od pierwszego monitora. Ja sobie podzieliłem to na takie trzy segmenty i pierwszy segment to jest taki mój, moim zdaniem, najlepszy monitor, który pokazywałem Wam w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Padło na Samsunga G trzy, czyli klasykę w nieco lepszym i nowszym wydaniu. Mianowicie podrasowano tam odświeżanie ze stu czterdziestu czterech herców do stu sześćdziesięciu pięciu herców. Jest to klasyczny monitor o przekątnej dwudziestu czterech cali, rozdzielczości Full H D, matrycy V A, więc tutaj niestety z tym smużeniem jest troszeczkę problem, ale jeżeli weźmiemy stosunek jakości do ceny, ponieważ ten monitor kosztuje osiemset czterdzieści dziewięć złotych, więc na ten moment, kiedy nagrywamy ten materiał, jest on o pięćdziesiąt złotych tańszy niż jak nagrywałem go w styczniu. No jest to naprawdę świetna opcja, która może się spodobać osobom, które chcą rozpocząć swoją przygodę z gamingiem i monitorem. Jeżeli chodzi jeszcze o Samsunga G trzy, jego taką bardzo wielką zaletą jest to, że ma on pełną regulację. Jest naprawdę wypasiony, jeżeli chodzi o jakość wykonania, prezentuje się naprawdę świetnie, więc jeżeli liczy się dla Was komfort i wygoda użytkowania monitora, myślę, że Samsung G trzy zrobi naprawdę robotę.
A ja za to mam propozycję, no może akurat nie z tych takich tańszych, ale za to na pewno z takich, które przykuwają uwagę. Telewizor Samsung Q E pięćdziesiąt pięć Q N osiemdziesiąt pięć B. I to jest seria, dokładnie, to jest seria nowa um, Neo Q L E D.
No łatwa nazwa, łatwa nazwa taka.
A co się z tym wiąże? No mamy tutaj od tych zwykłych Q L E D-ów e, lepszą luminancję, mamy tutaj e, czternastobitową wartość luminancji. I co nam to da? Daje to nam lepszą jasność, lepsze cienie, lepsze kontrasty. Ogólnie fajnie się na ten telewizor patrzy. Podświetlenie tutaj akurat czasami mogą się zdarzyć jakieś problemy z takim delikatnie zbyt agresywnym dimmingiem, ale jednak jest ten telewizor bardzo odświeżony. Ta nowa linia Samsungów tu się mocno zmieniła i warto, warto według mnie w to pójść, bo telewizor jest naprawdę przygotowany pod te nowe doznania, nowe doznania filmowe na święta. Co można oglądać?
No kurczę, jasne, że wiadomo, mecze, nie? Mistrzostwa świata, te sprawy.
A nie oglądasz Kevina?
A to, no tak.
No, no właśnie, no, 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 no więc na oglądanie Kevina, na oglądanie Szklanej Pułapki, to wszystko będzie super. A w jakiej cenie? No akurat w dniu nagrywania cztery i pół tysiąca, więc próg trochę wyższy, ale wiadomo, telewizorów nie kupuje się tak co tydzień.
Mój kolejny segment to najtańszy monitor, jaki miałem okazję testować. Nie tylko z tego roku, ale padło na sztukę, którą testowałem całkiem niedawno, ponieważ na Black Friday kosztowała sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Dobrze się składa.
Na pewno osoby, które interesują się monitorami, znają taką sztukę jak Acer Nitro V G dwieście czterdzieści Y. No bestseller, on się sprzedawał jak świeże bułeczki, co lepsze, dalej się sprzedaje. Na moment, kiedy nagrywamy ten materiał, e, kosztuje on w x-komie sześćset czterdzieści dziewięć złotych. Jest to monitor o gabarytach niecałe dwadzieścia cztery cale, Full H D, matryca I P S, ghosting jest naprawdę bardzo ok, ale to, co w tym monitorze było nie tyle wadą, co takim ograniczeniem, to siedemdziesięciopięciohercowe odświeżanie, czyli oczywiście można na tym pograć, ale no nie możemy zaznać tej płynności, którą daje wyższe, powyżej stuhercowe odświeżanie. No ale całkiem niedawno pojawiła się wersja Acer Nitro V G dwieście czterdzieści Y S, która ma wszystko to, co miało w sobie najlepszy tamten monitor, ale podkręciło swoje odświeżanie aż do stu sześćdziesięciu pięciu herców. I co lepsze, na Black Friday ten monitor kosztował sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i z tego, co ptaszki świerkają, ćwierkają, nie świerkają. <laughs> I z tego, co ptaszki ćwierkają, dobrze? Dobrze.
Chyba tak.
<laughs> Dalej ta cena utrzyma się jeszcze w grudniu, więc moim zdaniem jest to totalny sztos, bo za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych nie mamy stu czterdziestoczterohercowego odświeżania, a już stu sześćdziesięciopięciohercowe odświeżanie. Jak to z Acerem bywa, no nie dostajemy tutaj żadnych bajerów. Jest to podstawowa obudowa, bez żadnej jakiejś mega regulacji. No praktycznie regulacji nie mamy wcale. Jedyne, co możemy zrobić, to ustawić sobie kąt odchylenia tego monitora, ale musimy pójść na jakieś ustępstwa, bo matryca jest naprawdę niesamowita. Przy takim odświeżaniu, przy tak cudownych kolorach, ghosting jest naprawdę ograniczony i tutaj muszę naprawdę powiedzieć, że Acer radzi sobie w tej kwestii niesamowicie. No i ten ich model takiej sprzedaży, bo oni oferują świetne monitory, te matryce są naprawdę cudowne, za małe pieniądze, no ale niestety, no wiadomo, że jest wiele segmentów, gdzie musieli pójść na jakieś ustępstwa i dostajemy monitor totalnie podstawowy z świetną matrycą za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc no nic, tylko kupować.
Jakieś ustępstwa, wiadomo. Więc tak, fajnie, że wspomniałeś o tańszym monitorze, bo tak się składa, że mam też i tańszy telewizor. Tańszy, bo aż praktycznie o połowę. T C L C sześćset trzydzieści pięć z nowej linii. Co takiego mamy? Mamy Q L E D A.
Uuu.
I dokładnie, z tym mamy wyższą jasność jak na ten segment. Całkiem fajnie to wszystko wygląda, pomijając parę problemów um, tutaj akurat z podświetleniem, że ono jest takie niezbyt do końca równomierne, ale jeżeli idzie o tą cenę, to i tak, i tak cała reszta możliwości, czyli jednak wygoda działania tego interfejsu, nowa nakładka od Google T V, to wszystko razem połączone w tak atrakcyjnej cenie daje nam tutaj takiego całkiem niezłego, niezłą propozycję do pojawienia się właśnie pod naszymi choinkami. No ja na przykład bym sobie pewnie, tak, dużymi, ale no pięćdziesiąt pięć cali akurat w przypadku tego telewizora, za tą kwotę ja bym zrobił miejsce.
Takimi dużymi choinkami. Uuu. No dobra, musimy się spieszyć, bo jak widzicie w tych sweterkach <laughs> robi się dość gorąco.
Powiem tak, sweterki sweterkami, ale czapeczki.
Czapeczki, wszystko, żeby wyglądać dla Was pięknie. Dlatego mój finalny segment, jeżeli chodzi o monitory, a mianowicie jakie sprzęty kupiłbym sam dla siebie i postawił na swoim biurku, jeżeli w tym momencie miałbym kupować monitor. Jest to dalej niezmiennie Iiyama G-Master G B trzydzieści cztery sześćdziesiąt sześć serii Red Eagle o formacie obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć i rozdzielczości U W Q H D. Dlaczego? Dlatego, że jak pierwszy raz zagrałem na monitorze o tym formacie, no to wszystko się zmieniło i już powrót do szesnaście na dziewięć wiąże się z tym, że zazwyczaj kiedy odpalam taki monitor, to jest takie ech, no, może być na pewno lepiej. I ten sprzęt ma to do siebie, że jeżeli chodzi o gaming, to wznosi go na kompletnie nowy pułap. Wiem, że może nie nadaje się zbytnio do gier typu Counter-Strike, ale jeżeli chodzi o inne, takie bardziej filmowe, no to poszerza wasze spektrum, jeszcze bardziej wpływa na to, że imersja, to jak odczuwacie grę, jak możecie się w nią przenieść, jest jeszcze większe. Dlatego ja nie wyobrażam sobie w tym momencie lepszego monitora pod gaming dla mnie niż właśnie ta Iiyama. Wiem, że jest model G B trzydzieści cztery sześćdziesiąt siedem, który delikatnie jeszcze tam podkręca odświeżanie, ponieważ tutaj wynosi ono sto czterdzieści cztery herce. Mamy matrycę V A, co zapewnia o tym, że mamy naprawdę sztosowy kontrast. Wynosi on stosunek cztery i pół tysiąca do jednego, więc jest to naprawdę imponujący wynik. Jeżeli jesteście fanami dość soczystych czerni, no to będzie to dodatkowo sprzęt dla Was. Mamy to zakrzywienie, dlatego jeszcze łatwiej wczuć się w to, co możemy ogrywać i oglądać, bo multimedia o miarodajnej, o, o, o miarodajnej rozdzielczości również prezentują się naprawdę świetnie, dlatego
Przy tej przekątnej musisz w ogóle obkręcać swoją głowę jeszcze, czy dasz radę nadążyć wzrokiem?
wiesz co? Niektórzy zarzucają formatowi dwadzieścia jeden na dziewięć, że jest za duży i sporo rzeczy wtedy może Ci umknąć. Moim zdaniem nie jest to w żadnym wypadku wada, a wręcz przeciwnie, no jeżeli ja gram, to wtedy czuję się bardziej, czuję się dużo bardziej, jakbym był w tym świecie, ale niestety tu Cię muszę przeprosić, bo mam jeszcze jeden monitor, który muszę Wam w tym momencie, o którym muszę Wam opowiedzieć, a mianowicie e, dla fanów bardziej klasycznego formatu, czyli szesnaście na dziewięć.
Aż wsiąkasz.
Jeżeli miałbym wybierać monitor, który miałby stanąć w tym momencie na moim biurku, byłby to Gigabyte M dwadzieścia siedem Q. Wiem, że on już teraz nie jest chyba dostępny w sprzedaży, przynajmniej w x-komie został on wycofany.
Ale jest jego wersja z literką P na końcu. Jest tam parę kwestii technicznych, które producent na pewno poprawił. Jest tutaj był problem piszczących cewek. Wiem, że starano się...
Matko kochana, siedzisz, grasz i co? I monitor ci zaczyna piszczeć?
Jest takie... Ja tego niestety nie słyszałem, ale wiem, że, że pod tym filmem wielu z Was wyrażało swoje zaniepokojenie.
Głośniasz głośniczki, słuchawki.
Wtedy kontaktowałem się z vendorem i on mówił, że no zdają sobie z tego sprawę, dlatego będą chcieli to poprawić w przyszłości. Ponoć to, jak i wiele innych aspektów zostało tutaj poprawionych, to dalej jest naprawdę rewelacyjny monitor o rozdzielczości W Q H D dwudziestu siedmiu calach, czyli jeżeli chodzi o taką podstawową rozdzielczość szesnaście na dziewięć, naprawdę zrobi robotę. Do tego jakość wykonania, możliwości regulacji. Jest tutaj matryca już nano I P S, nie I P S. Wtedy taka największa konkurencja tego Gigabajta, czyli Dell o bardzo podobnej specyfikacji, no właśnie miał tą przewagę, że to była już matryca nano I P S, czyli już taki przyspieszony I P S, który lepiej radził sobie z problemem ghostingu. Ogromnym plusem są żywe kolory, które imponują. No jak na I P S-a mamy również bardzo dobry kontrast, który sięga powyżej tysiąca, stosunku tysiąca dwustu do jednego, więc to również imponuje. Niestety, jeszcze nie miałem okazji potestować tej wersji z P na końcu, ale to, co również jest bardzo ciekawą opcją, to cena, ponieważ jest ona tańsza nawet od tej wersji M dwadzieścia siedem Q. Na dzień, kiedy nagrywamy ten materiał, za ten monitor zapłacimy w x-komie tysiąc pięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc jeżeli ktoś jest fanem bardziej klasycznych formatów obrazów, no to zdecydowanie polecam Gigabyte'a M dwadzieścia siedem Q P, a jeżeli lubicie monitory albo nie mieliście jeszcze okazji pograć na monitorze o formacie obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć, no to polecam Wam z całego serca, bo to odmieni Wasze doznania z grania niesamowicie. No nie czuję, że rymuję. Teraz Ty, dajesz, Mortis, co tam jeszcze masz?
Pierwsze co zrobię, odbiegnę czapeczką, bo trochę gorąco się robi. Więc yy, mówiłeś o OLEDach. Akurat tak się dobrze składa, że mam jeszcze tego najlepszego.
Mamy coś.
Tak, według mnie to jest ten, jakbym miał odłożyć, jakbym miał sobie kupić coś, co miałoby nawet na lata, ale być ciągle top of the top tak naprawdę.
To on stoi na twoim, w twoim salonie.
Dokładnie, on będzie u mnie na samym środku, ale jest jeszcze ciągle w tych takich granicach normy, takiej normalności cenowej, że jeszcze można sobie na to pozwolić. Trochę mówię odłożyć, ale pozwolić sobie raz, a dobrze. No to zasadniczo byłby L G pięćdziesiąt pięć C dwa, czyli nasz OLEDzik, głęboka czerń, piękny po prostu kontrast, nie da się go zmierzyć. No i co tam jeszcze? Mamy wszystkie udogodnienia gracza. O ile Samsung, o którym wcześniej wspomniałem, to już jest telewizor podbity i dobry pod gaming, tak też ma tylko A M D FreeSynca. A w tym przypadku mamy nie dość, że A M D FreeSynca, to mamy jeszcze G-Synca. Ilość portów jeszcze, pod które możemy wszystko podpiąć, też jest naprawdę niesamowita, bo pff, masz w domu Switcha, masz w domu P S-kę, masz w domu Xboxa, kompa nawet sobie podepniesz, na każdy kabel znajdzie się miejsce z tyłu w portach. No i co mamy jeszcze do tego? Mamy naprawdę przyjemne brzmienie.
Kolory są niesamowicie nasycone, to są naprawdę, naprawdę, naprawdę robiące wrażenie um, gilgotanie naszych zmysłów wizualnych. No i do tego oczywiście odświeżanie sto dwadzieścia herców jest, znaczek jakości również, więc według mnie warto naprawdę w to pójść.
Jest to telewizor stworzony pod konsolę nowej generacji.
Stworzony pod konsolę nowej generacji, stworzony dla tych, którzy lubią też i kinowe doznania, czyli obejrzysz sobie czy Kevina, czy Szklaną Pułapkę, czy też ma jakiekolwiek inne produkcje filmowe, to wszystko będzie idealnie wyglądało dosłownie na tym ekranie. Ale na Samsungu też, więc zasadniczo wolicie Samsunga, Neo Q L E D będzie naprawdę piękny, wolicie O L E D-a od L G, no to będzie, będzie pięknie, pięknie, dokładnie.
Już będzie piękniej, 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 piękniej. Kochani, przedstawiliśmy Wam nasze propozycje monitorów i telewizorów, które są e, naszymi takimi the best of, w moim przypadku top of the top.
Top of the top!
No ale wiadomo, mówiliśmy już to parokrotnie, żeby taki prezent jak telewizor czy monitor zmieścił się pod choinką, no to średnio, dlatego przygotowaliśmy też dla Was parę takich gadżetów, które nadadzą się na prezent idealnie. Mati, czy Ty zaczynasz?
Mogę zacząć.
No to dajesz.
To poczekaj.
Dawaj, bo już gorąco w sweterku.
Najpierw zaczniemy od tych takich drobniejszych rzeczy, a potem na świetlanej przyszłości, czy najpierw od świetlanej przyszłości?
Od świetlanej przyszłości, a od tych małych, ale wariatów dalej pojedziemy, bo to też fajne rzeczy są.
A, dobra. A, dobra. Pewnie. Więc z tych wszystkich rzeczy, które nam świecą, um, oczywiście znasz pewnie temat Ambilightu, prawda?
No jasne. A powiedz mi, czy któryś z telewizorów, o których wspominałeś, ma Ambilight?
Ambilight żaden, żaden nie ma.
Żaden!
I dlatego właśnie mam coś specjalnego, bo nie musicie, powiedzmy, konkretnie kupować telewizora marki Philips, żeby się cieszyć Ambilightem, bo możecie choćby i z takiej fajnej paczki skorzystać. To jest Govee R G B I C T V Backlight. No i co my tutaj mamy? W zestawie są taśmy na telewizory o przekątnych od, nie ma tego na pudełku, od pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu pięciu cali. I sobie taką taśmą oklejacie telewizor z tyłu, macie do tego oczywiście pilocik w środku, możecie korzystać jeszcze z aplikacji na waszym smartfonie, no i wtedy możecie sobie puścić oświetlenie na ścianę, które będzie zsynchronizowane z tym, co jest na ekranie. Ale w jaki sposób taka taśma ma wiedzieć o tym, co jest na ekranie? Wiesz?
Ma tak, wiem, ma taki czujnik u góry.
Ma czujnik, jest taka kamera od góry, można ją zamontować, znaczy można, trzeba ją zamontować. I wtedy ta kamera patrzy sobie na nasz ekran, co na nim się dzieje i wtedy wyświetla nam kolorki na ścianie, więc bardzo fajny gadżet i tym bardziej, jeżeli na przykład nie mamy telewizora, który tym dysponuje już w standardzie, to możemy to sobie dołożyć sami.
Ja się przyznam, że aktualnie korzystam z telewizora Philipsa, mhm. z Ambilightem. Uważałem, że jest to taki dodatek, który wiecie, no, a po co to komu? Ale jest to naprawdę niesamowity efekt, który mamy, czy to przy oglądaniu multimediów, czy ogrywaniu konsol, więc robi to naprawdę robotę.
Wiesz, że to ma jeszcze jeden fajny bajer. Ty nie musisz w tym momencie inwestować w telewizor, który jest bardzo duży, bo to ci rozszerza telewizor, czyli masz kawałek ściany, ale nie masz za dużo miejsca na telewizor.
No dokładnie, no. Mm.
Nie ma problemu. Rozciągasz sobie kolorek na zewnątrz i cieszysz się czymś, co ci daje wrażenie, nie wiem, siedemdziesięciu cali.
Konfiguracja bardzo szybka, ale jeszcze do tego cena jest bardzo dużym plusem w porównaniu do konkurencji, więc jeżeli szukacie Ambilight, rewelacja.
trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, z tego co pamiętam.
No to jeżeli jesteśmy tutaj już w segmencie e, oświetlenia, ja również mam propozycję e, lampek na monitory, a mianowicie takie oto cudowne lampki od Yeelighta. Ta jest podstawowa, jest to Yeelight Rechargeable Monitor Light Bar.
To, co on powiedział.
Jest to podstawowa lampka, która e, świeci na biało. Nie potrzebuje ona być cały czas podpięta do monitora, ponieważ możecie ją naładować raz i ona będzie świeciła około dwóch i pół, trzech godzin, w zależności od tego, jaką intensywność sobie ustawicie. Świeci oczywiście światłem zimnym, ciepłym, czymś pomiędzy. Możecie sobie to wszystko fajnie wyregulować. Wasze stanowisko będzie pięknie doświetlone, a oczy męczyły się troszeczkę mniej.
Ma kolorki.
Jeż... Nie.
Nie ma kolorków. Oj.
Mianowicie kolorki ma, kochany, ta oto wersja Pro, która również z tyłu posiada podświetlenie R G B i w tym przypadku, oprócz tego, co macie w tej wersji, możecie sobie jeszcze puścić właśnie taki fajny efekt Ambilighta z tyłu monitora i wygląda to naprawdę fajnie. No ale jeżeli chodzi o te lampki, one działają podobnie jak twoje podświetlenie na telewizor, więc to jest e, też wygodne rozwiązanie. No i jeżeli chodzi o tą wersję Pro, ona cały czas musi być podpięta do zasilania. Jeżeli bardziej wolicie opcję, która, którą możecie odpiąć i tylko naładować raz na jakiś czas, no to ta wersja podstawowa, ale uwierzcie, że te lampki naprawdę zwiększają komfort i mega wygodnie korzysta się wtedy z waszych monitorów, więc warto się w taką opcję zaopatrzyć.
Ja bym to brał.
Pro? Jednak kolorki to kolor.
No, ja bym brał Pro.
Jesteś gamer. Musi być sztos, musi być efekt wow, musi być ten.
R G B. Zawsze można wyłączyć, no nie? <laughs> Jakby rodzina przyszła w odwiedziny albo ktoś.
To jest, to jest, to jest, o, tak, to jest dobre rozwiązanie. No, trzeba dopłacasz wtedy do tej i masz to, co w tej, nie?
No.
No, piątka. Co tam masz jeszcze, Mati? Dawaj.
Lecimy sobie z kolejnymi rzeczami typu nie chcę kupować nowego telewizora, ale chcę mieć jego funkcjonalności. No i z tym wychodzą nam naprzeciw takie dwie firmy przykładowo. Czy mamy Xiaomi, mamy Google. I co my tutaj mamy? Mamy z Xiaomi T V Sticka i mamy z Google Chromecasta w wersji cztery K. Co nam to daje? Mamy sobie takie dwie przypinki z tyłu naszego telewizora. No i co one dają? No dają nam to, że jeżeli wybieramy sobie z nich sygnał, to po prostu mamy interfejs z nowych telewizorów, tak? Czyli Google T V i Android T V w wersji jedenastej. Co nam to jeszcze daje? No możliwość instalowania apek, wszystkich apek, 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 no bo to co nowe, to co smart, to musi mieć apki, no nie? I to nam daje właśnie tę opcję, żebyśmy sobie poinstalowali takie aplikacje streamingowe, jakie tylko chcemy, lubimy. No i w obu tych przypadkach, skoro tu mamy dostęp do Google Play, do naszego sklepu, to nawet i budzik albo kominek zainstalujemy.
To jest nowe życie waszych starszych telewizorów i jak to raz mędrzec Kondzio, który tutaj jest za kadrem, powiedział, się tak pytałem go właśnie, czy takie oto sticky oferują coś dla osób, które mają Smart T V i nie wiem, chciałaby sobie kupić, a bo, bo co, nie?
Czemu nie wydać, tak? Czemu nie kupić?
Czemu by nie? No i pamiętam, że Kondzio wtedy powiedział, że jeżeli chodzi o aktualizację systemów, to w tym przypadku y, robi się to dużo częściej, więc jeżeli zależy Wam też na płynności działania całego systemu, no to warto zwrócić uwagę na taką oto.
Dobrze, że to powiedziałeś o tej aktualizacji, dlatego że w przypadku tych dwóch ja akurat osobiście bardziej byłbym za Chromecastem, ale dlaczego? No dlatego, że to Google, tak? A skoro Google, no to trochę lepiej będzie dbało o to wszystko i częściej będzie cały interfejs mógł być aktualizowany.
Kondzio, dobrze mówimy? Dobrze mówimy?
Przytakuję, przytakuję.
Dobrze, dobrze. Miał wyjść jeden z krótszych odcinków.
Dobrze jest. Ale wyszedł jak wyszedł. Trochę dłuższy, ale quality.
Nie udało się. Ale dobra, już na koniec ostatni taki gadżet ode mnie. Prezent, który zawsze będzie udany. Czy to, nie wiem, do telewizora, monitora, czy będziecie chcieli sobie wyczyścić tym blat, chociaż nie polecam.
Warto mieć.
Oprócz tego możecie wyczyścić również matrycę waszego aparatu, smartfony, tablety, wszystko. Czyli taki zestaw do czyszczenia od trzy M K. Ja osobiście z tego korzystam cały czas. I wiesz co, szkoda mi, szkoda mi było, bo to naprawdę robi robotę, jeżeli chodzi właśnie o matrycę, czy to telefonu, czy to monitory, które testuję.
Okna umyję? Jakbyś, wiesz, tak porządki, nie ma nic ten.
Jeżeli chcę je na szybko przeczyścić, no to taki trzy M K robi, y, zrobi to szybciutko, bez żadnych smug, więc
Słuchajcie, schowacie to wsze-, schowacie wszędzie, wszędzie się zmieści i na pewno pod rękę łatwo się nasunie, jakby coś się ubrudziło.
jest to też taki skromny, drobny prezent, jeżeli nie chcecie się wykosztować. Kogoś lubicie, ale bez przesady, nie?
Mm, wiecie, że kupił sobie albo kupiła nowy telewizor, monitor, to zawsze warto sobie dołożyć jeszcze chociażby coś takiego, żeby w razie czego było.
<laughs> Tu pokażę. To to, Mati, masz jeszcze coś?
No ja nie mam już nic, ja to chyba mam wszystko.
Uuu, świetnie.
A ty? Masz coś schowane?
Ja już też wszystko tutaj się udało.
A, dobrze, to, to gites.
O monitorach pogadaliśmy. Staraliśmy się, chcieliśmy zrobić skromny, szybki odcinek.
Ale we dwóch to fajnie i też można się rozgadać.
Ale wiedziałem, że tak będzie, wiesz? Wiedziałem, że tak będzie i w sumie fajnie.
Wszyscy wiedzieliśmy, tak jest.
Mamy nadzieję, że jeżeli wytrzymaliście, to nie zasnęliście i bawiliście się dobrze i...
Dobrze, to nam się to podoba.
A co najważniejsze, może Was zainspirowaliśmy, bo ten nasz prezentownik to też trochę taki poradnik, nie wiem jak w Twoim przypadku, ale tak też się ugadaliśmy, że wybieramy takie swoje the best off, czy to z roku, który właśnie mija, czy też ogólnie z wszystkich naszych sprzętów, które mieliśmy okazję testować na kanale x-komu, więc kończymy?
Podobnie. Of the best. Kończymy!
No, świetnie.
Merry Christmas.
To widzimy się w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Ja życzę sobie, żeby było więcej monitorów O L E D o takiej bardziej klasycznej, klasycznym formacie dwadzieścia siedem trzydzieści dwa cale. A ty co byś chciał w telewizorach, żeby było? Jest coś, czy już sięgnęliśmy sufitu i nic?
Dobra, to ja powiem jeszcze tak. Jakość jest ładna, ale żeby ceny były niższe i żeby nam żyło się lepiej i oglądało przyjemniej, spędzało czas.
Żeby ceny były niższe.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Cześć.